Marzena powiedziała, chodźmy na górkę. No to żeśmy weszli na górkę koło domu i generalnie filmik ma być mocno motywacyjny, bo skoro ja mogę, Marzena może. Nie ma tutaj ani Kamila, ani Rafała, ale oni też pewnie by mogli. Zresztą Kamil teraz może w Polsce, a Rafał narzeka na kolanka, ale i tak w sobotę kogoś pójdzie kopać. A teraz popatrzcie, że można. Ja tylko zmienię tutaj kamerę. Pyk, kamera zmieniona. Zobaczcie, generalnie można, nie? Jakby ktoś sobie chciał takiego małego jumpa zrobić, to będzie ze 2 km w dół, lotem prostym. No, da się, da się. Jeszcze kawałek tylko został tam na górę, żeby wejść. A potem to generalnie z górki trzeba będzie zejść. Urocza asystentka się przesuwa, żeby można było pokazać. Tam w dole generalnie F-18 latały. Fajnie tak z góry na nie popatrzeć. No, to do potem. Tak na szybko, to co było w poprzednim odcinku, no to wlazłem, nie? Tutaj sobie zobaczcie, żeby nie być gołem słownym, to wlazłem, nie? No i teraz też tylko trzeba dojść tam, o, ten kawałek taki, a potem też z górki. No, to z kanapy i do roboty.